Odosabianie się to metoda stara jak świat. Jak wiadomo, nie przez przypadek w każdej kulturze ten sposób kontaktu z sobą, czy też z sakrum, z czymś ponad sobą odkrywano i eksplorowano. Czy to w postaci odosobnień jogicznych, jaskini, klasztorów, różnego rodzaju pustelni. Zawsze kultywowano w celu poznania siebie i poznania lepiej swoich relacji ze światem właśnie metodę odosobnienia. Dzień dobry, nazywam się Izabela Kopaniszyn, jestem doktorem socjologii, psychologiem transpersonalnym i coachem, a także terapeutą relacji. Na tym kanale mówię głównie o relacjach toksycznych i o tym, jak rozpoznać ludzi toksycznych i manipulatorów, a także jak odtoksycznić siebie, jak siebie odprogramować w kierunku większej wolności, radości i spokoju. Tutaj powiem dzisiaj o tym, czym dokładnie jest i jak działa odosobnienie w ciemności, które okazuje się być niezwykle skuteczną metodą na pokonanie depresji. Tak, i wiem, co mówię, mimo że jest to metoda z gatunku, powiedzmy na razie alternatywnych, a to nie znaczy, że nie popartych badaniami, a już na pewno nie znaczy, że nie popartych licznymi doświadczeniami, za które mogę ręczyć jako osoba, która z wieloma takimi ludźmi spędziła czas, rozmawiała, dostała feedback i która również sama niejedną deprywację w niejednej formie przeżyła i doświadczyła. Dostaliśmy takiego maila właśnie wczoraj i na gorąco nagrywam, bo odpowiedź dla tej osoby może przydać się wielu innym ludziom. Witam serdecznie, napisała osoba oglądająca mój kanał. Oglądam często Pani filmy na YouTube. Jestem Pani ogromnie wdzięczna za wszystkie informacje, które Pani przedstawia w tych nagraniach. Wiele rzeczy wyjaśniają, uświadamiają i pomagają mi zrozumieć. Bardzo dziękuję. Ja również dziękuję. Mam pytanie, ponieważ w jednym z filmów powiedziała Pani, że jest metoda leczenia depresji. Jak Pani to ujęła, dość drastyczna, mianowicie przebywanie minimum 4 doby w odosobnieniu w zupełnej ciemności. Nie ukrywam, że chciałabym spróbować tej właśnie metody, bo czuję ogromny ból w środku. Czytam, słucham, staram się zrobić coś, aby poczuć się lepiej, ale bez rezultatów. Mam kilka pytań odnośnie tej metody. I te pytania omówimy sobie za chwileczkę po kolei, a teraz chciałabym jeszcze raz króciutko powiedzieć, dlaczego odosobnienie w ciemności jest dobrym pomysłem na pokonanie depresji, jak działa, skąd wiadomo, że działa i skąd pochodzi w ogóle ten pomysł. Otóż Odosabianie się to metoda stara jak świat. Jak wiadomo, nie przez przypadek w każdej kulturze ten sposób kontaktu z sobą, czy też z sakrum, z czymś ponad sobą odkrywano i eksplorowano. Czy to w postaci odosobnień jogicznych, jaskini, klasztorów, różnego rodzaju pustelni. Zawsze kultywowano w celu poznania siebie i poznania lepiej swoich relacji ze światem właśnie metodę odosobnienia. Na co dzień jesteśmy przytłoczeni wręcz na poziomie systemu nerwowego i percepcji oraz konieczności przetwarzania bodźców różnymi informacjami z zewnętrznego świata, które nie wszystkie są dla nas ważne, większość szczerze mówiąc jest mało istotna, ale które i tak przetwarzamy, nadajemy im jakieś znaczenie, umieszczamy je w jakimś kontekście. To wszystko odruchowo robi nasz mózg, nasz cały system nerwowy. W momencie, kiedy wchodzimy w depresję, i to jest akurat hipoteza między innymi postawiona przez tak wybitnych myślicieli jak Stanisław Grof, czeski psychiatra, profesor psychiatrii, który badał kryzysy, i również inny człowiek, polski profesor psychologii Kazimierz Dąbrowski, który zajmował się dezintegracjami pozytywnymi, czyli również kryzysami. Oni obaj niezależnie od siebie doszli do wniosku, że zamiast proces hamować, jak robi się to obecnie we współczesnej psychiatrii za pomocą na przykład tabletek hamujących wychwyt zwrotny serotoniny, tak zwanych SSRI, można, nie hamując procesu, pójść za procesem. A co to znaczy w przypadku depresji pójść za procesem? Naturalne jest, że ludzie w depresji chcą się schować. Chowają się w przysłowiowym ciemnym kącie, zamykają się w domu, nawet nakrywają się kołdrą, unikają światła, unikają dźwięku, unikają bodźców, bo każdy bodziec może się wydawać wtedy przebodźcowaniem. I jak wiadomo również w depresji dochodzą treści cienia. To, co na przykład Jung nazwałby, czy Freud, treściami cienia, treściami nieświadomości. Coś chce wyjść na powierzchnię, coś chce, aby dać temu uwagę. I może zamiast to w jakiś sposób hamować, czy też normalizować, można by było zapytać tego gościa, tego przybysza, jakim jest depresja, o co ci chodzi? Pukasz do moich drzwi, więc je otwieram. I właśnie zamknięcie się w ciemności jest takim otworzeniem drzwi owemu przybyszowi, którym może być depresja. W przypadku depresji mamy również do czynienia z pewnego rodzaju charakterystycznym przebiegiem czy fazami takiego odosobnienia i zaraz o tym również powiem. Teraz przejdę do konkretnych pytań autorki listu, który dostaliśmy na naszą pocztę MasterYourLife.
Mam kilka pytań odnośnie tej metody. 1. Czy to musi być taka zupełna ciemność? Na przykład, czy zapalone świece odpadają? W mieszkaniu, gdy zasunę rolety, mam absolutną ciemność, niezależnie od pory dnia. I bardzo dobrze, droga słuchaczko, ponieważ faktycznie ta zupełna ciemność jest warunkiem sine qua non, to jest warunek niezbędny, aby odosobnienie miało sens. Świece, jakkolwiek tworzą miły nastrój i może takie subiektywne poczucie bezpieczeństwa, nie są zbyt dobrym pomysłem, dlatego że tu zacytuję zdanie, które pojawiło mi się kiedyś w ramach mojego przewodnictwa przez prowadzenia przez wyższe ja w trakcie stanu pomiędzy snem a jawą. To moje wyższe ja objawiło się w postaci kruka trzymającego mnie w ten sposób za ręce swoimi skrzydłami. Taki ogromny kruk. Powiedział do mnie, patrząc mi w oczy, tylko w zupełnej ciemności znajdziesz wewnętrzne światło. I ma to sens również w nawiązaniu do praktyk różnych kultur tradycyjnych czy pierwotnych, które stosują takie odosobnienia, czasami wielo, czasami jednoosobowe, wielodniowe, nawet dziesięciodniowe, po to, aby, jak mówią, otworzyć trzecie oko, aby zobaczyć to, co niewidziane. Czyli znowu można na to patrzeć jak na uaktywnienie czy spotkanie treści cienia, albo jak z drugiej strony na spotkanie z czymś, co mistyczne, co ponadpsychologiczne, co transpersonalne. Na pewno jedno i drugie ma szansę w tym odosobnieniu się zamanifestować i dlatego na to pytanie odpowiadam krótko: tak, to musi być zupełna ciemność. I teraz dlatego właśnie często zachęcam ludzi, którzy szukają i eksplorują tę metodę, żeby była to łazienka. Ponieważ łazienka jest na tyle mała, że bardzo szybko ogarniemy palpitacyjnie, kinestetycznie ten teren. Po drugie, możesz sobie położyć tuż obok materaca, który tam koniecznie potrzebujesz włożyć, aby ćwiczyć jogę chociażby, aby oddychać świadomie, aby siedzieć, aby leżeć, aby spać. Możesz sobie postawić tuż obok wodę w wiadomym miejscu, suche jedzenie w innym miejscu. Wystarczy, jeśli będą to orzechy i suszone owoce, jakieś może rodzynki, nic co się psuje, nic co nie może być poza lodówką. W ciemności dużo mniej się je, nie ma potrzeby jedzenia, bo jak wiadomo, jedzenie dla naszego mózgu związane jest również z podatnością naszej rogówki na światło słoneczne. Tu chodzi o hormony, które są wydzielane w stanie snu i w stanie jawy i raczej za wiele greliny w tym momencie mieć nie będziemy, także ten głód nie będzie nam doskwierał.
I to jakieś tam skromne jedzenie typu przekąska wystarczy. Nie polecam węglowodanów, a to z tego powodu, że węglowodany, ogólnie cukier, zaśmiecają nasze ciało, nasz umysł i bardzo wiele pięknych, sensownych procesów może być opóźnionych, zahamowanych lub może nas dopaść tak zwane permanentne zmęczenie i będziemy większość czasu w tej komorze spać, a to też nie o to chodzi. Oczywiście i tak na początku sen będzie wydłużony, bo wydłużone będzie subiektywne poczucie nocy, czyli ciemności. Ale w tych kolejnych dobach może być już inaczej i stąd właśnie doby 4. Te 4 doby wynikają po prostu z doświadczeń, którym poddają się ludzie wykonujący to odosobnienie. I przechodzę tutaj do drugiego pytania. Chciałabym połączyć to z postem zupełnym, tylko pić wodę. Czy to nie będzie zbyt duży szok dla organizmu? Jeżeli masz doświadczenie w postach, jeżeli czujesz się komfortowo nie jedząc, możesz to zrobić. Dobrej jakości woda będzie wystarczająca. Ale jeżeli ryzykujesz spadkiem elektrolitów, głodem nie do zniesienia, to lepiej zapewnić sobie w razie czego jakiś prowiant. Zresztą to się nie wyklucza, bo możesz pić tylko wodę, ale wiedzieć, gdzie są położone orzeszki i owoce i wtedy w razie napadu głodu nie przerywasz tego, co ważniejsze w tym przypadku niż głodówka, czyli właśnie owego odosobnienia w ciemności. Czy powinnam się jakoś przygotować? To trzecie pytanie. Na przykład mieć swoją intencję, zadać sobie pytania. Możesz, ale nie jest to konieczne i nastaw się na to, że treści, które się pojawią, mogą być zgodne lub niezgodne z intencją, mogą być zgodne lub niezgodne z pytaniem. Ważne, że będą to treści, którym możesz zaufać, bo będą to treści podsuwane Ci przez sfery Ciebie, które na co dzień masz tendencję ignorować, bo po prostu jesteś w falach beta. I tu krótkie, bardzo szkicowe omówienie tego, co dzieje się w takim odosobnieniu na poziomie fal mózgowych, bo to również ważna, istotna kwestia. Mianowicie na co dzień my funkcjonujemy w falach beta, czyli fale logicznego lub wydawałoby się logicznego myślenia, racjonalizacji, argumentów, kontrargumentów. To wszystko, co wtłoczyła w nas kultura, rodzina, wychowanie. Tym wszystkim rozmawiamy do siebie, rozmawiamy również pod osobowościami, czyli takimi pseudo-osobami, które w nas żyją. Analiza transakcyjna wymienia trzy główne: rodzic, dziecko i dorosły, ale w gruncie rzeczy jest ich więcej. Rodzic często przybiera postać bardzo krytycznego, nadgorliwego karcącego nas sadystycznego superego i to sprawia, że czujemy się ze sobą źle. W ciemności dochodzą do głosu inne fale. Fale alfa, a jeszcze bardziej fale teta, a nawet delta. Tak jest możliwe posiadanie czynnej delty na czuwaniu. A zatem wchodzisz w inny stan świadomości, w inne fale i nie przetwarzasz bodźców zewnętrznych, bo jesteś w deprywacji. Ważne, aby ta deprywacja była nie tylko od bodźców wzrokowych, ale także słuchowych, więc pomieszczenie powinno być zarówno ciemne, jak i ciche. Co się dzieje w tym momencie, kiedy tak się odosobniasz? Po pierwsze, wysypiasz się. Po drugie, budzisz się i jesteś dalej w ciemności. Nie docierają do ciebie normalne bodźce i światło, które na co dzień jest bardzo korzystne, ale w tym momencie nie o to tutaj chodzi i jest to coś za coś, więc tak jakby śnisz na jawie. I w trzecim dniu zazwyczaj następuje kryzys, na to bądź gotów, bo kryzys może się objawić jako zalew smutkiem, gniewem, żalem, wspomnieniami traumatycznymi, trudnymi doświadczeniami, nierozwiązanymi relacjami, niedomkniętymi figurami. I to wszystko będzie jakiś czas trwać, pozwól temu być. Po prostu bądź obecny dla tych doświadczeń. Pozwól im się przewinąć niczym filmowi na taśmie twojego obserwatora. W czwartym dniu możesz spodziewać się efektu ekstazy, błogości, doświadczeń mistycznych, poczucia połączenia wszystkiego ze wszystkim, a także silnych doświadczeń wizualnych również na otwartych oczach. Ludzie przeżywają to jak przysłowiowego tripa, jak podróż psychodeliczną, w trakcie której widzą rzeczy, których, no, czy możemy powiedzieć, nie ma, których nie doświadczamy w zwykłym, codziennym widzeniu. Kolejne pytanie. Czy ta metoda jest bezpieczna, gdy sama chcę ją przeprowadzić? I tak, i nie. To znaczy dobrze jest, żeby ktoś raz dziennie, dosłownie raz dziennie zapukał i spytał, hej, jak się masz, czy wszystko w porządku, ale żeby nie mówił ci, która jest godzina, ani co słychać u sąsiadów, tylko tyle, czy jesteś bezpieczna, czy jest okej. I dobrze jest również, aby ktoś cię wyprowadził. I tu kluczowa będzie ta rola osoby drugiej, ponieważ wyprowadzenie powinno nastąpić zawsze po ciemku, wieczorem przy świecach, po to, żeby nie doznać porażenia światłem i zbyt dużego szoku przy wyjściu. Potrzebujesz kogoś, kto wie, że jest wieczór, bo ty raczej nie będziesz wiedzieć, jaka jest pora dnia, aby cię po prostu wyprowadził. Zresztą mam takie również relacje, które wskazują na to, że najlepiej, jeśli to jest w nocy, jeśli jest to gdzieś w kontakcie z przyrodą, bo ludzie wychodzą i widzą rozświetlone gwiazdami niebo i to jest absolutnie niesamowite, mistyczne przeżycie. I wreszcie ostatnie pytanie, jakich reakcji mojego organizmu mogę się spodziewać?
Można się spodziewać przede wszystkim tego, że deprywacja spowoduje większe uaktywnienie treści podświadomości, czyli wypłynięcie ich do świadomości. Dokładnie to dzieje się i to nawet w czasie realnym teraz na naszych treningach neurofeedbacku. Ludzie siedząc w komorze deprywacyjnej, w tym sensie, że nie dociera do nich ani żaden zewnętrzny dźwięk, ani żadne światło, słuchając tylko swojego wnętrza, w tym przypadku z elektrodami, a w przypadku odosobnienia w ciemności bez nich, niemniej docierają do tak głębokich warstw podświadomości i do tak często odległych pozornie skojarzeń, odległych, ale to nie znaczy, że nietrafnych, że zaczynają widzieć sprawy w inny sposób, zaczynają widzieć je również w innej hierarchii ważności. I o to tutaj właśnie chodzi. Także podsumowując, jeżeli chcesz samodzielnie wykonać odosobnienie w ciemności czterodobowe, to upewnij się, że zawierasz ze sobą umowę, że nie wyjdziesz przed upływem tych 4 dób, że zorganizujesz sobie coś wygodnego do spania, miejsce, w którym możesz załatwiać potrzeby fizjologiczne i kąpiel, miejsce, w którym możesz też trochę posiedzieć czy postać i osobę, która będzie do Ciebie regularnie pukać 2 razy, raz dziennie i pytać, czy wszystko ok, oraz osobę, która wyprowadzi Cię w czasie nocy na światło, bardzo delikatne światło świec, światło gwiazd, światło księżyca. I w ten sposób możesz przejść bardzo intensywny, bardzo znaczący proces, po którym, a mówię to na podstawie moich doświadczeń i obserwacji moich klientów, już prawdopodobnie nigdy nie wrócisz do depresji. Mogę powiedzieć z całą pewnością, że te osoby, które odbyły odosobnienie czterodobowe w ciemności, nigdy więcej już do depresji nie wchodzą, a to dlatego, że tak jak wspomniałam, przeszły przez proces zawitania w swojej podświadomości, przyjęcia treści cienia, ogarnięcia ich swoją uwagą, swoją świadomością, często również decyzji co do tego, co można dalej z tym zrobić, jak z tym pracować, a przede wszystkim fenomenologicznego doświadczenia, które pozwala zobaczyć, że jest coś więcej, że jest coś, co to ogarnia i że depresja spowodowana była sytuacją A, B, C. Dzięki tej metodzie nie tylko przejdziesz ku depresji, ku przyczynom jej, ale niejako znajdziesz się po drugiej stronie lustra. O to tutaj chodzi. A jeżeli chcesz więcej literatury, więcej rozeznania w temacie, to polecam Ci książki obydwu wymienionych tu panów, czyli Stanisława Grofa o kryzysach, napisał kilka książek na ten temat, i właśnie Kazimierza Dąbrowskiego o dezintegracjach. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!